Cześć Ekstra Zabawkowicze. Kolejny piątek, kolejna nagrywka dla Was z biura Ekstra Zabawki w Warszawie. E, jesteśmy po przyjęciu dostawy nowych produktów z serii Bing i Frozen. Porobiliśmy zdjęcia, znaczy Basia porobiła, no a ch- chcieliśmy się podzielić z, wa- z Wami tymi nowymi produktami, które do nas wjechały, więc e, zrobimy małe rozpakowanie kartonu i zobaczycie co, jakie perełki dla Was szykujemy. Więc tutaj mamy pociąg Binga dla miłośników tej bajeczki, maskotki Binga. Niestety nie powiem wam jak, jak się nazywają, ale są no przecudowne. O, jakiś kolega Binga na pewno z ekipy. Tu mamy Frozen. Tutaj mi Basia podpowiedziała, że to jest Anna. Anna jest, jest i Elza, czyli dwie bohaterki, laleczki. Tutaj mamy jakiś atrybut Królowej Śniegu w postaci jakiegoś takiego berła czy czegoś. No tak, i w takiej kuli się znajdują. No fajna, fajna zabaweczka, na pewno dla dziewczynek jak znalazł. O, tutaj duża Lala, duża Anna. I co jeszcze mamy? I dużą Elzę z bucikami, macha do was, super. No i dalsze Bingi. I ekipa Binga z domkiem. Tutaj jest prawdziwy Bing. Bing, Bing. Coś tam jeszcze jest. A, jeszcze tutaj mamy z Binga taką większą maskotkę. I Bing, co to jest, Basia?
Y, czapka.
Bing czapka na zimę.
Tak, dokładnie, że jak się przyciśnie, to wtedy uszka tak się ruszają.
Uszka się pompują i ruszają. No to fajnie, no dla dzieciaczków super. U- ruszająca się czapka i to wszystko.
Tak.
I to wszystko z tej dostawy, więc y, jeśli jesteście, jeśli macie dzieci, które są fanami Binga lub Elzy y, z bajki Frozen, Królowa Śniegu, to zapraszamy na zakupy. Hej!